Profesor dr Bogdan Sujak urodził się w roku 1924 w Bydgoszczy. Działalność naukową rozpoczął po wojnie w roku 1952 w Uniwersytecie Wrocławskim, gdzie pracuje do dnia dzisiejszego. Przechodząc kolejne stopnie kariery zawodowej, zostaje w roku 1968 kierownikiem Katedry Fizyki Ciała Stałego. Przez okres następnych 6 lat jest dyrektorem Instytutu Fizyki Doświadczalnej. Obecnie kieruje Zakładem Kriofizyki Ciała Stałego. Jako dydaktyk prowadzi seminaria i wykłady z fizyki doświadczalnej, wykłady specjalistyczne dla dyplomantów i doktorantów. Pod jego kierunkiem powstało dotąd ponad 250 prac magisterskich. Doktoraty otrzymało 28 osób. Część byłych uczniów profesora kieruje dziś placówkami naukowymi na terenie całego kraju. Jest to więc dorobek niemały. Można by tu mówić niemalże o szkole profesora Sujaka. Za osiągnięcia w dziedzinie dydaktyki profesor otrzymał zresztą wiele odznaczeń, m.in. Krzyż Kawalerski Odrodzenia Polski, Srebrny Krzyż Zasługi, liczne nagrody ministerialne. Działalność naukowa profesora koncentruje się najogólniej mówiąc wokół fizyki ciała stałego. Ostatnio zainteresowania te skupiają się szczególnie na kriofizyce ciała stałego, czyli fizyce ciał pozostających w niskich temperaturach. Nie wdając się w szczegóły, które dla laika są i tak mało zrozumiałe, można jedynie stwierdzić, że jest to tematyka wielce obiecująca pod względem teoretycznym, mająca duże znaczenie praktyczne. Bo właśnie.